Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale, w którym to pokażę Wam kilka moich grudniowych pomysłów do mojego dziennika. Tak jak zazwyczaj zabieram się za to na ostatnią chwilę, ale tym razem nie będę Wam pokazywała tylko takiego rozkładu na dany miesiąc, ale też pomysły na inne strony, więc mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie mieli okazję wykorzystać któryś z moich pomysłów w Waszym bullet journalu. Tu po prawej stronie miałam jedną pustą stronę, która została mi zaraz obok rozkładu z zeszłego miesiąca, także uznałam, że zrobię po prostu taką kartkę zaczynającą cały ten nowy miesiąc. Korzystam z niebieskich kolorów. Tu akurat mam dwa brush peny Tombow i staram się to robić w taki sposób, żeby ten kolor tak delikatnie przechodził i stawał się coraz jaśniejszy na dole. Także mam dwa niebieskie kolory, jeden ciemniejszy, jeden jaśniejszy. Ten napis po środku też staram się zrobić właśnie z tych dwóch kolorów, a same w sobie napisy poprawiam troszeczkę mocniej w górnej części. Dzięki temu właśnie wychodzi nam takie ładne przejście. I mam też blender z Tombow, z którego również korzystam i staram się te przejścia troszeczkę bardziej rozmazać. A tu na dole, gdzie dalej mam trochę miejsca, zrobię taki malutki kalendarzyk na grudzień, także wypisuję po prostu wszystkie dni, żeby w każdej chwili móc wrócić na tą stronę i zobaczyć, który dzień jest jakim dniem tygodnia. Taka prosta strona, na samym początku chciałam, żeby wyglądała tak bardzo czysto i minimalistycznie, ale ostatecznie wróciłam do niej, żeby dorysować tam kilka śnieżynek, ale w zależności od tego, co lubicie, moglibyście też wypełnić tą stronę różnymi rysunkami, albo tak jak ja, zostawić to w takiej najprostszej wersji, gdzie napis jest w centrum uwagi. I przechodzimy na kolejną stronę, gdzie będę już chciała skorzystać z troszeczkę bardziej świątecznych kolorów, także wybieram moją paletę, akurat tutaj wybrałam bordowy oraz dwa odcienie zieleni. Zaczynam od tego najjaśniejszego koloru, żeby narysować drzewo. Taką choineczkę rysuję w taki sposób, z pomocą brush pena jest to bardzo proste i korzystam też z blendera, żeby rozmazać te granice. W ten sposób te gałęzie tak ładnie rozmywają się i wtapiają się w kartkę. A mój pomysł na tę stronę to Highlight of my Day, na której każdego dnia będę starała się wypisywać przynajmniej po jednej rzeczy, które tego dnia bardzo mnie uszczęśliwiły, taką rzecz, którą chciałabym zapamiętać. Więc poza takim prostym banerem wypisuję też liczby od 1 do 31, czyli na każdy dzień miesiąca. I akurat tutaj uznałam, że wystarczy mi po jednej linijce.
Kolejną stronę musiałam sobie najpierw wstępnie rozrysować ołówkiem, żeby upewnić się, że na pewno wszystko mi się zmieści. I teraz będę używała mikronu, to jest taki cienkopis o grubości 3 mm. I na samym początku zaczynam od baneru, napisu i robię napis Mood Tracker, bo właśnie o tym będzie ta strona. Chodzi tu o to, że na tej stronie będziemy śledzić, jak się czuliśmy w tym miesiącu, każdego dnia uzupełniając pewne elementy kolorami. U mnie tymi elementami będą prezenty i tak jak tu możecie widzieć, narysowałam ich aż 31. Ciężko już mi w pewnym momencie było wpadać na pomysł, jak mają te prezenty wyglądać, ale jakoś mi się udało. I mając narysowanych takich 31 prezentów, możemy każdego dnia pokolorować jeden z nich. Kolory będą odpowiadały humorom. Niektórzy takich humorów wypisują dość dużo. U mnie będzie ich tylko 4. Ale bardzo zależało mi na tym, żeby każdy z tych elementów był narysowany w taki sposób, żeby można go było wypełnić więcej niż jednym kolorem. Bo nic nie jest czarno-białe i nigdy nie jest tak, że każdy nasz dzień można opisać jednym słowem. A jeśli chodzi o te moje kolory, to sięgam znów po te takie świąteczne kolory, z których korzystałam na wcześniejszej stronie. W zależności od potrzeb i chęci możecie sobie nazwać te kolory i humory jak tylko chcecie. U mnie wygląda to w ten sposób. I pamiętam też o tym, żeby uwzględnić te kolory w banerze. Zmazuję jeszcze ślady po ołówku, żeby wszystko było czyściutkie. I tutaj, tak żeby przykładowo było, wypełniam dla Was kolorami ten pierwszy prezent. Oczywiście każdy prezent numeruję, żeby się w pewnym momencie nie pogubić. I w ten sposób wygląda gotowa strona. Także to są te moje trzy strony, które zaczynają grudzień w moim bullet journalu. W tym roku zdecydowałam się też zrobić kalendarz adwentowy w moim BUJO, ale tu uznałam, że lepiej będzie zrobić z tego osobny filmik, także możecie go wyczekiwać na dniach. Jeśli uda Wam się skorzystać z któregoś z tego pomysłu i odtworzyć tę stronę po swojemu, to koniecznie podeślijcie mi zdjęcia na Instagramie. Bardzo lubię oglądać Wasze strony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!